Witajcie kochani, moi drodzy. Właśnie zanotowałam niesamowicie ciekawy tekst na dzisiaj i chcę Wam tutaj powiedzieć coś więcej na ten temat. W tytule również jest zanotowany temat, temat wolności dzisiaj. Ponieważ wczoraj mówiliśmy o pozwalaniu sobie, na co sobie pozwalam, tak, i na co daję przyzwolenie, na co daję moją zgodę, to dzisiaj po prostu temat o wolności. Sławomir, witaj. Gabriela, o witaj, jak miło Cię tu widzieć, Gabriela. Super, pozwólcie, że jeszcze może zaproszę parę osób, chociaż dzisiaj mamy niesamowite rzeczy, które się dzieją w Polsce i, i nie chcę tu o tym mówić, bo to jakby nie mój temat jest, ale będę chciała zahaczyć o ten temat, jeżeli chodzi o stronę wolnościową, ponieważ kontynuujemy temat z wczorajsza, z wczorajszego dnia. Dotyczy to, na co sobie pozwalasz. Pamiętajmy, że jeżeli dajemy komuś pozwolenie na to, co się dzieje, na przykład dzisiaj nam się coś nie podoba, tak? Dzisiaj nam się coś nie podoba, to musieliśmy i ktoś coś robi wobec nas, w stosunku do nas, to znaczy, że musieliśmy mu dać kiedyś pozwolenie na to. W jaki sposób? Warto się zastanowić. Jak to się stało, że ktoś dostał pozwolenie na to, co robi? Być może ta osoba jest nieodpowiedzialna zupełnie, ale my nie zaprotestowaliśmy, nie powiedzieliśmy tej osobie, że halo, halo, nie rób tak, ja się nie zgadzam i nie życzę sobie, żebyś tak robił czy robiła, tak? Więc jeżeli dajemy pozwolenie, nic z tym nie robimy na przykład, widzimy, że jest jakiś problem, nic z tym nie robimy, przyglądamy się tylko za długo, zbyt długo, bo przyglądać można się przez chwilę, trzeba reagować. Przyglądamy się zbyt długo, to dajemy pozwolenie. Mało tego, dajemy pozwolenie, ta osoba się rozochoca, ma coraz większą ochotę, bo jest bezkarna. Dajemy pozwolenie na coraz większe działanie takiej osobie w naszym imieniu, powiedzmy, tak, bo myśmy nie mówili nie, nie mówiliśmy, że się nie zgadzamy. Także tutaj jest nieraz właśnie taki poważny problem, że my sobie nie zdajemy sprawy z tego, że nie mówiąc nie i nie będąc asertywnym, o czym wczoraj mówiłam, Możemy niechcący dawać przyzwolenie do robienia przeciwko nam różnych dziwnych rzeczy. I teraz bardzo często jest tak, że nawet jeżeli widzimy, widzimy, że na przykład dzieje się coś złego, czy w stosunku do nas, czy w stosunku do innych osób, i jest to na przykład przestępstwo. Ja Wam tutaj teraz powiem troszeczkę z punktu widzenia mediatora, sięgnę do tego zasobu i to, co nas na studiach uczono, ponieważ tych studiów różnych mam kierunków bardzo dużo, różnych i akurat z mediacji również, to chcę Wam powiedzieć, że jeżeli uczestniczymy w przestępstwie, widzimy to przestępstwo, że gdzieś się komuś krzywda dzieje, albo nam, albo komuś, i nic z tym nie robimy, to nie jest tak, że to nas nie dotyczy. My jesteśmy współwinni tego, co się stało, tego, co się dzieje. Współwinni. No sorry, <laughs> dokładnie tak jest. I teraz przykład na przykład. Przykład. Mąż robi coś złego. Żona widzi, ale nie grzmi, tak? Bo ona sobie swoimi rzeczami się zajmuje na przykład. I dochodzi do zdemaskowania przestępstwa, na przykład, tak? Bo mąż coś zrobił. A żona jest Bogu ducha winna. Ale moi drodzy, ona jest współwinna, bo ona nie zgłosiła tego, tak? Jest współwinna. I żeby się tłumaczyła, że to jej nie dotyczy, ona tego nie robi i w ogóle nie ma wyproś, jest współwinna. I tak właśnie to działa. Jeżeli wiesz o czymś niedobrym, co się dzieje, czy tobie, czy komuś innemu, oczywiście, no, to jest donosicielstwo, zaraz ktoś powie, okej, dobrze, ale jeżeli nic z tym nie zrobisz, nie zwrócisz uwagi tej osoby, ale nic z tym nie zrobisz, to dajesz przyzwolenie do dalszego krzywdzenia kogoś. Przyzwolenie dajemy. Czyli złapane coś za rękę nie daje przyzwolenia. Oczywiście ta osoba dalej może coś złego robić, ale my już nie dajemy przyzwolenia. Jeżeli kompletnie nic nie robimy, nie ruszamy się w ogóle w tym temacie, patrzymy sobie, że ktoś jest krzywdzony, to dajemy swoje pozwolenie. Jesteśmy współuzależnieni z tym kimś, kto złe rzeczy robi i jesteśmy współwinni również. Współwinni według prawa i według e, takiego niepisanego prawa. Także pamiętajcie. Natomiast, e, o, weszłam z wolności na taki temat, natomiast e, wolność to jest wolność decydowania przede wszystkim. Wolność, e, czy ja, to ja decyduję, czy ja przeciwstawię się temu, czy nie. Czy dam sobie pozwolenie być asertywną i powiem dość tego, to mi się nie podoba, czy będę siedzieć cicho w kąciku pod miotłą e, i będę patrzeć, co się dzieje. Nawet w kąciku pod miotłą zaglądając, dalej jestem współudziałowcem tego, co się dzieje, tak? Bo ja nic z tym nie robię. Czyli jestem współuzależniona z tym czymś, co się na zewnątrz mnie wydarza, a co widzę. Trochę zakręcone dzisiaj, słuchajcie, ale o, właśnie muszę tu przyciszyć.
E, takiego nie pisała ekranu. Także pamiętajcie.
Moment, sekundę.
Natomiast, e, o, weszłam z wolności na taki temat.
Dobra, dobra, już, bo moment, bo muszę sobie przyciszyć to wszystko, właśnie, żeby widzieć y, wasze te.
Natomiast
Witaj Mirosław, witaj Agnieszka, Mirosław, Agnieszka, Grzegorz, dość dużo tu było, Sławomir, Bogna, Gabriela, troszeczkę Was tutaj jest. Dziękuję bardzo. I dzisiaj, słuchajcie, chcę Wam powiedzieć króciutko, bo jest dużo ciekawych rzeczy jeszcze tam na zewnątrz i trzymamy kciuki, tak? Wolność można zdławić, lecz nie sposób jej zniszczyć. Dzisiaj mamy taki temat. Wolność można zdławić, lecz nie sposób jej zniszczyć. Bierność jest zbrodnią na czasie. Tak, Sławomir? Bierność, bo my widzimy, że kogoś krzywdzą, widzimy, że coś się dzieje i my nic z tym nie, nie robimy. Może ja będę się bać podejść do kogoś, żeby nie dostać w zęby, tak? Bo ja jestem kobietą na przykład, ale mogę pomyśleć, jak, jak pomóc tej osobie w inny sposób. Więc szukajmy rozwiązań. E, szukajmy rozwiązań, tak? Nie zawsze, e, nie zawsze rozwiązaniem jest bijatyka, powiedzmy, tak? Bo nie każdy z nas się do tego <laughs> nadaje. Zresztą to jest jedno z rozwiązań. Natomiast rozmowa jest nieraz rozwiązaniem. Jeżeli ktoś jest bliski, to trzeba z nim rozmawiać. Dlaczego to robisz? Po co to robisz? Dlaczego krzywdę robisz? Gorzej, jeżeli, tak jak mówiliśmy o wahadłach dwa dni temu, kto był, to pamięta o wahadłach. To nie jest łatwy temat, ale też nie jest taki skomplikowany. Gorzej, jeżeli jest osoba, która krzywdzi ludzi i wciąga do tego innych ludzi i tworzy takie potężne, silne wahadła, moi drodzy. To jest bardzo, bardzo niebezpieczna sytuacja, dlatego że jeżeli to jest wahadło przeciwko jednemu człowiekowi, to on nie ma szans praktycznie z takim wahadłem, dużą ilością osób przeciwko sobie. Jeżeli jest to bardzo dużo osób, one sobie mogą poradzić, bo zasadą jest, jeżeli chcemy poradzić sobie z takim wahadłem, czyli jest lider i poplecznicy i tworzy się im więcej ludzi w tym zgromadzeniu, w tej organizacji, tym silniejsze wahadło, z którym sobie możemy nie dać rady. Jedyna rzecz, która może rozbić to wahadło i wy, wybić jakby z rytmu, to jest stworzenie, skonstruowanie większego wahadła przeciwko temu szkodzącemu nam, że tak powiem, tej organizacji wahadłu, tak, wahadło. I teraz może być tak, że na przykład ty Jesteś tą jedyną osobą, przed którą zbierają się ci poplecznicy. Ja to kiedyś dokładnie tłumaczyłam, więc nie chcę tego mówić. Poplecznicy. I masz wybór, masz wolność, pozwalasz, albo pozwalasz im na ranienie siebie i dalej krzywdzenie, albo masz wybór. To ty pozwalasz na to, co będzie dalej. Ty dajesz sobie pozwolenie. Albo idziesz i zgłaszasz w odpowiednie miejsce na przykład, tradycyjnie, że ktoś cię krzywdzi, albo mówisz innym osobom, które yy, i tworzysz własną organizację, właśnie, własne, to może być wszystko w rodzinie, to wszystko może być w rodzinie, o tym kiedyś mówiłam yy, i czasem w rodzinach nawet takie rzeczy się dzieją. Może być bardziej mocne, czyli na zewnątrz, ja nie będę tu o polityce mówić, ale różne te wahadła się tworzą, tak? I w tym momencie możemy albo to wahadło wybić tylko tworząc większe wahadło, bardziej silne, mocniejsze i więcej osób w tej organizacji, albo jak jesteśmy pojedynczą osobą, no to tylko organy odpowiednie możemy, które są silniejsze i stoją, stoją za prawem, nie w bezprawiu, z prawem stoją, takim prawdziwym, możemy, że tak powiem, poprosić o pomoc. Wtedy stworzymy my większe wahadło. Jeżeli jest normalnie wszystko, pamiętajcie, bo teraz to jest różnie, to możemy stworzyć wtedy, jeżeli mamy jakichś przestępców, którzy nas tam nękają, czy kogoś, kto nas nęka, niestety czasem nie zostaje nam nic innego. I to jest wolność. Wolność decydowania przede wszystkim. I nawet jak ktoś nas nie zniewoli przez jakiś czas, to wolność jest w głowie. Wolność jest w głowie. I ty masz wybór, czy chcesz być ofiarą i narzekać i płakać, że ci jest źle i że masz jakiegoś oprawcę i że cię ktoś tam nęka i dokucza ci i tak dalej. Czy to w pracy, czy to w rodzinie, czy w szkole, czy gdziekolwiek. Czy masz wybór i wolność decydowania. Czy chcesz z tym zrobić porządek i wyjść z roli ofiary. To jest też wybór, wyjść z roli ofiary. Zawsze jest wybór i zawsze mamy ten wybór i to jest nasza wolność, wybór. Wybór, czy chcę tak, czy chcę tak. I jeżeli dajemy sobie prawo do posiadania wyboru, to będziemy bronić tej swojej wolności, ok? Jeżeli sobie nie dajemy tego prawa, jest nam odbierane i my nic z tym nie robimy, to my godzimy się na odebranie wolności. My godzimy się, żeby ktoś za nas decydował. I nie ma nic gorszego, tak jak mówiłam dwa dni na live'ie o tym, yy, o tych wahadłach, nie ma nic gorszego, Kiedy nie możemy sami życia swojego pisać swoim piórem i decydować o sobie, nic gorszego nie ma. Kiedy ktoś zabiera nam to pióro agresywnie i on chce za nas pisać nasze życie i mówi: musisz to, musisz to, musisz to, musisz to. Musisz to jest narzucanie. Nic nie musisz. Pamiętaj, nic nie musimy. Ja nie muszę, ty nie musisz. Ale ktoś mi mówi, że ja muszę. I to jest odbieranie wolności. Dlatego pamiętajcie, wolność jest w głowie. Jeżeli czujesz tą wolność w głowie, to daj sobie na nią pozwolenie i powiedz stop agresorowi. Stop po prostu. Nie zgadzam się na to. Można oczywiście, jak mamy kogoś osobiście, możemy go zapytać, ale to jest bardzo, bardzo ważne. I dzisiejszy temat wzięłam z takiego cytatu. Naturalne dążenie człowieka do wolności jest niezniszczalne. Można tą wolność zdławić, lecz nie można jej zniszczyć. Zdławić w zarodku, na chwilę zamknąć buzię nam można, tak? Ale jeżeli mamy wolność w głowie i dajemy sobie pozwolenie na tą wolność, to znajdziemy rozwiązanie. Znajdziemy zawsze rozwiązanie, żeby nikt nie odbierał nam wolności. Nie pozwalamy nikomu decydować o nas. My tu decydujemy, to jest moje życie i ja decyduję. Ty decydujesz o tym, co jest w twoim życiu. Ok? Jeżeli ktoś nam to odbiera, to znajdziemy albo przeczekamy, czyli będzie wolność zdławiona, tak, ale nie damy sobie jej zniszczyć. Przeczekamy czas, gdzie możemy znaleźć rozwiązania i z powrotem odzyskać swoją wolność. Ok? I to jest Wasilij Grossman. Wasilij Grossman, pewnie jakiś Rosjanin. Ok, dobra, to dzisiaj troszeczkę o tej wolności powiedziałam, nie będę przedłużać. Piszemy kronikę, ym, kronikę wdzięczności, dziennik cuda dnia dzisiejszego i znów piszemy sobie dzisiejszy dzień, co dobrego się wydarzyło. Dziś jestem wdzięczny, wdzięczna za, za wspaniałych ludzi, ja jestem wdzięczna za mnóstwo rozmów z niezwykłymi osobami. I Mirek z Wielkiej Brytanii, i Marek z, z Chicago, i wiele, wiele osób, i tu ode mnie z miasta mnóstwo osób dzwoniło. Także ruch bardzo duży i odwiedziny u mojego wnuka. Także dzisiaj był wspaniały dzień, więc jestem bardzo wdzięczna za to wszystko. Jeżeli coś było negatywnego, to pamiętacie, też wpisujemy, ale jako naukę, co dzisiaj się nauczyłam, co dzisiaj się nauczyłem na tym wydarzeniu. I na końcu zapiszcie sobie albo pomyślcie sobie na końcu, Jeżeli to już wszystko zrobicie, ta nauka jest ważna, bo zawsze dobrze pójść dalej z doświadczeniem. Czyli żeby nas nie bolało, to co było złego, żeby nas nie bolało, tylko jaką naukę wyciągam z tego, po co to przyszło do mnie dzisiaj, czego mam je nauczyć, to jest bardzo ważne. I piszemy na koniec, za wszystkie te cuda dnia dzisiejszego jestem wdzięczna, jestem wdzięczny i komu? Mojemu mężowi, mojej żonie, mojemu chłopakowi, partnerowi, tak, partnerce, mamie, tacie, ojcu, babci, dziecku, psu, kotu i tak dalej, Bogu, aniołom, wszechświatowi. Komu uważacie, jak czujecie? I oczywiście Cezary tu ostatnio mówił i sobie również, i sobie również trzeba być wdzięcznym. Podziękujcie sobie za mądrość, za to, że potrafisz zarządzać emocjami, że potrafisz się uczyć, że potrafisz nawet zmieniać pewne nawyki, żeby było lepiej, że potrafisz reagować na to, że komuś jest krzywda, nie chcesz współuczestniczyć, nie godzisz się, nie dajesz pozwolenia na współuczestniczenie na przykład z jakąś nieprawością, że potrafisz asertywnie powiedzieć nie. Za różne rzeczy możemy sobie podziękować. Także sobie też dziękujmy i mówmy sobie komplementy i chwalmy się przede wszystkim. Chwalmy się, no nie, że mam super samochód, tylko yy, <laughs> pochwalmy siebie, o to mi chodzi. Pochwalmy siebie, fajnie tą zupę zrobiłaś, fajnie, yy, nie wiem, fajnie napisałaś artykuł, dobrze umyłeś samochód, tak? Super pięknie umyłeś samochód dla żony na przykład, tak? Yy, super zrobiłeś yy, łososia na przykład z cebulką i z czymś tam pysznym, z pietruszką. Więc pochwalmy siebie za wszystko, żebyśmy rośli do góry, żebyśmy mieli świadomość, że wzrastamy zawsze. A my nieraz mówimy, o ty głupia, co ty zrobiłaś? Mówimy <laughs> w ten sposób. Nie, odwrotnie. O, coś ci się rozwaliło tu, zbiła się szklanka. Co ci to powie, co ci to mówi, tak? Co ci to powiedziało? Aha, za bardzo się spieszysz. Okej, dobra, dzięki. Dzięki za informację. Także w ten sposób podchodźmy do tego. Ja już się wyłączam dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo. Jeszcze witam tutaj yy, właśnie Marcelinę, Grzegorza, Sławomir, Beatka. Odsłuchać będę musiał jutro, przepraszam. Okej, nie ma sprawy, masz, to nie ucieknie, masz tutaj dużo czasu. Czyli o wahadłach odsłuchajcie, bo tam też jest na ten temat, jak sobie radzić z takimi trudnymi sytuacjami i dużo fajnych komentarzy daliście tam. Wczoraj mówiliśmy o pozwoleniu sobie, na co sobie pozwalam, na co pozwalam innych w stosunku do siebie, tak? I na co daję swoją zgodę. Daję zgodę swoją na to, aby poczuć się wolnym. Sobie daję zgodę, tak? To daj sobie zgodę. Daję zgodę, aby poczuć się wol-, wolną kobietą, wol-, wolnym człowiekiem, tak? Decyzyjnym, że decyduję o sobie. Daję sobie zgodę, żeby czuć się szczęśliwie. Zgodę sobie trzeba dać. Wiecie, że ludzie sobie zgody na te rzeczy nie dają. Daję sobie zgodę, aby zadbać o siebie. Daję sobie zgodę, żeby czuć się bezpiecznie. Daję sobie zgodę na to, żeby w szczęściu i w radości na przykład pójść sobie na tańce, o na przykład. Teraz to nie bardzo jest gdzie, ale na przykład, tak? I dajemy sobie zgodę, daję sobie zgodę na to, żeby poczuć spokój sobie i ten spokój przenieść na rodzinę, żeby w domu był spokój i pokój również. Także dajemy sobie zgodę na różne rzeczy i dajemy sobie pozwolenie. To wczoraj mówiłam, a dzisiaj po co? Po to, że to jest nasz wybór, czyli korzystamy z wolności. Daję sobie zgodę na wolność, na wolność moich decyzji, decydowania. I patrząc na zewnątrz, mm, czasem nie godzimy się z czymś po prostu. Nie godzimy się z czymś, czyli mam świadomość, że jestem człowiekiem wolnym i to ja tu decyduję. I ważne, żebyśmy o tym pamiętali. To my decydujemy o nas samych. I trzeba mieć tą świadomość i dać sobie na to zgodę. I nie wolno nikomu brać naszego pióra i pisać naszego życiorysu. Nie wolno. Nie dajemy na to zgody. Dajemy zgodę tylko sobie na pisanie naszego życiorysu. Ok? Ok, dobra. Dobranoc. Żegnam się z Wami dzisiaj i pa pa. Do zobaczenia jutro. Pa, pa, pa. Kolorowych snów.